I'm here for szmaty. Cześć, witam Was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się tematyką lumpeksową. Pokażę Wam, co ostatnio udało mi się upolować w sklepach z odzieżą używaną i taki mały komunikat na początek, jeżeli lubicie tę tematykę, jeżeli lubicie chodzić do ciucholandów i wydobywać perełki, to one nadal pozostają otwarte. Dzisiaj opowiem Wam o tym, co udało mi się kupić. Pokażę Wam też na sobie te rzeczy w gotowych stylizacjach. Tych rzeczy jest tym razem niewiele, ale mam same perełki. Nie przedłużając, poproszę Was jeszcze tylko szybko o subskrypcję kanału, jeżeli jesteście tu ze mną, jeżeli Wam się podoba odcinek i podzieleniem się na temat odcinka opinią w komentarzu na dole. Pierwszą rzeczą, od której chciałabym zacząć, jest ten zielony golf. Jest po prostu boski. Jest spełnieniem moich zimowych, sweterkowych marzeń, czyli po prostu fajny, duży golf w takim intensywnym kolorze, bo on jest dosyć żywy ten kolor, ale nie jaskrawy, co mi bardzo odpowiada. I to jest golf w idealnym rozmiarze na mnie. Zaraz Wam powiem. I słuchajcie, ja noszę różne rozmiary, przekonałam się już, że w sieciówkach są naprawdę przeróżne te rozmiary i potrafię mieć w szafie sukienkę numer 38 z H&M-u, która po prostu jest jak 48. I mogę mieć też w szafie numer 52, więc te rozmiary są naprawdę bardzo różne. Standardowo mieszczę się między 46 a 48, ale tak jak mówię, przekrój jest ogromny i nigdy nie patrzę się na rozmiary, tylko patrzę się na daną rzecz, jak ona wygląda. I słuchajcie, tutaj hit, sweterek jest w rozmiarze S. Tak, to jest rozmiar S według producenta, według mnie to jest przynajmniej 40, przynajmniej 48, tak myślę, że może nawet i zakrawałby na 50. Jest to jakaś londyńska marka. Sweterek jest zrobiony z akrylu, jest bardzo przyjemny i słuchajcie, kosztował 30 zł. Następny sweterek z tego samego ciucholandu, świetny. Docelowo kupiła go sobie moja mama, ale jednak oddała mi go, bo jest na nią za duży i źle się w nim czuję. Ja, tak jak ten poprzedni zielony, tego też już nosiłam. I on jest, słuchajcie, z Primarka, jest w rozmiarze L.
I kosztował 15 zł, czyli o połowę taniej od tego zielonego, a też jest fenomenalny, tyle tylko, że jest nieco bardziej zmechacony przy rękawach i pod pachami, ale to mi jest niestraszne. Mam maszynkę do golenia ubrań, więc sobie z tym poradzę na pewno. Ja już mam podobny sweterek, który zakupiłam w C&A rok temu i on kosztował 60 zł. Tyle tylko, że ma takie wycięcie w literę V. Jest w podobnym kolorze, więc zastanowię się, czy tego sprzedać, czy jednak go sobie zostawić, bo te swetry dosyć szybko się niszczą, a na zimę, jesień no są po prostu niezastąpione. Także taki sweterek, jestem z niego bardzo zadowolona. Dzięki, mamo, że jednak go nie chciałaś. Teraz ja się mogę nad nim zastanowić. Okej, lecimy dalej. Kolejna rzecz, już z innego ciucholandu, w innej części Krakowa. To jest taka bluza z myszką Miki, z tęczową flagą, w takim dosyć fajnym, intensywnym, czerwono-malinowym kolorze, bym powiedziała. I ta bluza kosztowała chyba około 4 zł i wzięłam ją z myślą o tym, że będę ją miała po domu, po prostu jest już chłodniej. To jest chyba w ogóle piżama. Jest ona z Disneya, jest w rozmiarze XL i tutaj europejski 46-48. Natomiast jest na mnie trochę za krótka. Ja czuję, że jak podnoszę ręce, to ona też idzie w górę, dlatego zakładam sobie pod nią podkoszulek. Pozostając przy tym samym ciucholandzie, z którego pochodzi bluza, chciałabym Wam pokazać też ogrodniczki. Ogrodniczki, na które ja bardzo polowałam, a które są dosyć drogie w sklepach. Dlatego jestem bardzo zadowolona, bo kupiłam te ogrodniczki w ciucholandzie za 3 zł. Na wagę. Dokładnie tak. One są w bardzo dobrym stanie. Nie ma tutaj żadnych plam, nie ma też żadnych przetarć, więc ktoś je szanował. Widać, że są używane, ale w bardzo dobrym stanie. I to jest rozmiar 46. Fajne, tanie. Przechodzimy do następnych rzeczy, tym samym do następnego ciucholandu. W następnym ciucholandzie udało mi się kupić bluzę. Zwykłą szarą bluzę z C&A. Ona jest tutaj delikatnie ocieplana. To jest taki basic. I powiem Wam, że jestem z niej zadowolona. Ona kosztowała chyba coś około 10 zł, naprawdę niedużo. Tak, jest ona z C&A. Niestety nie mam tutaj rozmiaru, żeby Wam wskazać ten rozmiar. W każdym razie rozmiar jest na mnie odpowiedni. Nie miała żadnych plam, nie miała też żadnych dziur, otarć, także łup udany. Tak jak mówiłam, zostajemy w tym samym ciucholandzie i tutaj chciałabym Wam pokazać taki czarny, zwykły sweterek, też moim zdaniem basicowy. On też kosztował coś około 10 zł, chyba 12. Chyba 12. Jakoś tak niewiele. I jest on z Bangladeszu. Natomiast firmy nie znam. On jest w rozmiarze, nie wiem dlaczego tu jest napisane M, ale M46 do 50. Więc między 46 a 50 jak najbardziej w moim rozmiarze. Jest ładny, ma tutaj takie sznureczki, które mogę wiązać sobie wyżej lub niżej. Teraz na jesień, zimę jak najbardziej udany zakup. I ostatnia rzecz z tego ciucholandu, o którym mówiłam Wam przed chwilą, to jest płaszcz zapinany na bok. On ma jakby asymetryczny ten zamek, nie idzie przez środek, tylko delikatnie przez bok. I jest bardzo fajnym płaszczem, który kosztował 60 zł. Dokładnie. On był na wagę. To jest najdroższa rzecz ze wszystkich moich tutaj rzeczy z ciucholandowych łupów. Kosztował 60 zł i jeszcze płaciłam za pralnię 30 zł. Więc myślę, że jak na tak porządny płaszcz, to nie jest niska cena, biorąc pod uwagę, że zdobyłam go w Ciucholandzie, ale zaznaczam, że takie płaszcze w sieciówkach potrafią kosztować po 2-3 stówy, a nawet i więcej. Tu jest 35% wełny, no i 65% niestety poliestru, ale mimo wszystko on jest bardzo ciepły. Naprawdę jest ciepły, ja już go nosiłam oczywiście i bardzo fajnie mi się sprawdza. Jest wygodny, ciepły. Uważam ten zakup za bardzo udany. Jedynym jego minusem jest to, że łatwo się obiera. Łatwo do niego jakieś takie paprochy przylegają. I wszystkie kłaczki, włoski, moje włosy też. Ale wygląda efektownie. To jest jedyna mała wada tego płaszcza, więc jestem bardzo zadowolona. Tutaj mam do pokazania rzecz również używaną, tyle że nie zakupioną w Ciucholandzie, a przejętą od siostry mojego chłopaka. Ona chciała tą rzecz sprzedać, a mi się spodobała i stwierdziła, że mogę ją sobie przywłaszczyć, więc przywłaszczyłam. I tutaj też taka mała uwaga przy tej rzeczy. Wiem, że ona nie jest z Ciucholandu. Jeżeli macie kogoś o podobnym rozmiarze, kto się pozbywa rzeczy, fajnie jest się dogadać, fajnie jest też na różnych grupach sprzedażowych sobie takie rzeczy wymieniać, czy na przykład na Vinted też można znaleźć ciekawe rzeczy. Także tutaj całkowicie za darmożkę, bardzo fajny jesienny swetr. Ja Wam go pokażę już w gotowej stylizacji z butami, które są z Ciucholandu również. I tak on się prezentuje. Jest to, słuchajcie, swetr 100% akryl i o rozmiarze 16. Ale myślę, że spokojnie większy rozmiar by tutaj też wszedł. Bardzo go lubię, także dzięki. Nie wiem, czy mogę wymienić imię, ale Dzięki. <laughs> Osoba, która mi go podarowała, będzie wiedziała, że o niej mówię. Oczywiście sweterek, który mam na sobie, również jest z Ciucholandu i on kosztował 3 zł. To była taka duża wyprzedaż. Wszystkie rzeczy były po 3 zł i jestem z niego bardzo zadowolona. Do tego kolczyki, które również kupiłam w Ciucholandzie. I one kosztowały chyba coś około złotówki, były nowe, na takim opakowaniu dużym z Primarka. I co? Ten sweterek jest taki cieńszy i warto mieć pod nim w zimie coś pod spodem, jakąś taką koszulkę na ramionczkach, ale ogólnie bardzo mi się podoba. Był tani, więc jestem mega zadowolona. W ogóle jakoś tak swetry to mi się udało w tym roku zakupić fantastyczne i takie, jakie chciałam, więc piękne. Buty. Buty i piach. Buty, moi piękni widzowie, są z Primarka i były one nowe. Ja już w nich chodziłam, więc starałam się je tutaj obmyć, ale no, ale niestety już jakieś ślady użytkowania są. One były totalnie nowe. Totalnie. I kupiłam je tam, gdzie ten czarny sweterek. I one, słuchajcie, kosztowały 25 zł. I ja się teraz zastanawiam, czy te buty z Primarka długo się noszą, czy to jest tak jak buty z H&M-u, że ponosisz pół roku i one się po prostu tak rozklekoczą, że nie da się ich już więcej nosić. Na razie są bardzo wygodne i trzymają formę. Mam nadzieję, że one się szybko nie rozpadną, bo wtedy ten zakup byłby bardzo udany. I uważam, że one były w fantastycznej cenie jak na nowe buty. Jestem z nich bardzo zadowolona. Jak widzieliście już na wcześniejszej przebitce, stylizowałam je z tym pięknym zielonym golfem, ale także z tym czarnym płaszczem. I te dam drugie buty. One już były z innego ciucholandu, zupełnie odrębnego. I to są buty skórzane, już trochę widać, że znoszone. One nie były nowe. Ja musiałam zakupić do nich nowe sznurówki, musiałam je porządnie wyprać, ale uważam, że są bardzo ładne. I jak widzieliście na przebitce, wystylizowałam je z tym swetrem. Bardzo do niego pasują. Również są takie jesienno-zimowe i kosztowały około chyba 20 zł. Tym butowym akcentem kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że miło Wam się oglądało. Jestem ciekawa, co Wam się podoba, czego byście nie kupili na moim miejscu. Dajcie proszę znać. Serdecznie Wam dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!